Siemanko, cześć, czołem, słuchajcie, wiem, że każda kolejna część Asasyna po prostu odbiega od normy, więc sobie przypomnijmy, jak to było na początku. <clears throat> Jak to było z tym pierwszym Asasynem, który udało mi się w końcu uruchomić. Zobaczymy, na jak długo i czy będą jakieś problemy. Nie crashuje się gra, więc jest spoko. Mm. Eee, no, doszedłem do wniosku, że jak mamy zacząć Asasyna, to zaczniemy od początku tego Asasyna, sprawdźmy, jak to wyglądało, jak to było. Mm, cała ta otoczka związana z... O, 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 zaczyna się. Zaczyna się. O, o, dobra, ruszyło. No niestety, czasami on tak, czasami potrafi nam coś <clears throat> się przewiesić na chwilę. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czym to jest spowodowane, natomiast mm, chcę, żebyśmy zaczęli od tego pierwszego Asasyna, przeszli po kolei całą tą chronologię, która jest. E, większość Asasynów mam, natomiast chcę się skupić z początkiem tej historii, bo tu było najwięcej takich powiązań względem naszego bohatera głównego w świecie realnym. E, bo potem to już odbiegały te rzeczy, a ja pewne jakby pewne um, asasyny też pominęłem. Więc uruchomimy sobie po prostu syna. Już niech przeleci ta czołówka. Zobaczymy, jak funkcjonuje, czy to w ogóle działa, jak powinno. Mm. Pamiętam kiedyś, o Jezu, nie pamiętam, ile miałem, piętnaście, czternaście, szesnaście, jakoś tak. Pamiętam, jak przyjeżdżał mój siostrzeniec laptopem, bo mój komp był po prostu za słaby. I graliśmy we wszystkie takie gierki typu Assassin, Need for Speed, Need for Speed Undergroundy, Most Wanted, Far Cry, o Jezu. Ja właśnie na ten pewien czas, ze względu na to, że jest pogoda w miarę możliwa, ale klimatycznie jest podobnie bardzo. Klimatycznie jest bardzo podobnie. Eee, więc chcę po prostu jakby wznowić te wszystkie wspomnienia, które były z tamtych lat. Eee, Oblivion tak samo będzie ogrywany, ale tylko już ten odświeżony. Eee, Morrowinda sobie też ogramy. Skyrim będzie trochę później, ale to już na inny czas. Teraz jest mowa o Assassinie, więc Assassina klepiemy. Bierzemy nową grę i zobaczymy, jak ta gra w ogóle nam pozwoli, na ile nam pozwoli ta gra nam zrobić swoje. Jeżeli gra się utworzy na cały ekran, zmienię scenę, jeżeli nie, no to jeżeli będzie tak w stale tym przedziale szesnaście na dziewięć, a nie szesnaście na jedenaście bodajże, to aha, będziemy grać w takim trybie. Dobrze, więc będę musiał pewnie, będę zmuszony.
Lecz mądrość i wiedzę, swój głupoty.
Hmm.
Poznałem również i to jest pogonią za wiatrem, bo
Czy to się tak będzie robić, czy to jest chwilowe? Dobrze, laski, do widzenia.
kto przysparza wiedzy, przysparza i cierpi.
Nie wiem, czy to będzie tak stale się tak, wiecie, przycinać.
Nie mogę zakotwiczyć go przy wspomnieniu. Przeżył zbyt wielką traumę. Odrzuca terapię. Wycofuje się.
Desmondzie, spróbuj się odprężyć.
Spróbuję go ustabilizować.
Skup się. Słuchaj mojego głosu. To, co cię otacza, nie jest rzeczywiste. To tylko obrazy przeszłości. Nie mogą cię skrzywdzić.
Cholera! To nie działa!
Proszę dać mu chwilę, panno Stillman. Pierwszy raz nigdy nie jest prosty.
Mm.
Tracimy go!
Nie, coś jest nie tak, bo to się co raz przecina.
Musimy go natychmiast odłączyć.
W porządku, Desmondzie. Postaramy się cię wyciągnąć.
W porządku?
Mówiłem, że nic mu nie będzie.
Dranie!
Spokojnie, właśnie ocaliłem pańskie życie.
Ocaliłeś! Porwaliście mnie! Podłączyliście do tej rzeczy!
Animus. To jest Animus.
Nawet nie wiem, kim jesteście! Dlaczego mi to robicie?
Posiada pan informacje, których potrzebujemy, panie Miles.
Informacje? Na litość boską, jestem zwykłym barmanem! Czego ode mnie chcecie, żebym was nauczył mieszać martini?
Wiemy, kim pan jest. Czym pan jest.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Nie mamy czasu na gierki. Jest pan asasynem. I czy się to panu podoba, czy nie, w pańskiej głowie znajduje się coś, czego chcą moi pracodawcy.
A, nie mogę.
Nie jestem żadnym asasynem. Już nie.
Tak, pańskie akta zawierały jakąś wzmiankę. Coś o ucieczce. Wyjątkowo szczęśliwie się złożyło.
Czego ode mnie chcecie?
Wypełniania naszych poleceń. Animus pomoże nam znaleźć to, czego potrzebujemy. A potem będzie pan wolny.
Nie ma mowy, żebym znowu tam wszedł.
W takim razie będziemy kontynuować naszą pracę, uprzednio wywoławszy u pana śpiączkę. A kiedy skończymy, zostawimy pana na pewną śmierć. Szczerze mówiąc, jest pan przytomny tylko dlatego, że ten sposób jest szybszy.
Jesteś szalony.
To jak będzie, panie Miles? Życie czy śmierć? Proszę się położyć.
Znowu się przycięło. Nie wiem, dlaczego to się tak przycina. Mm, wziąłem DirectX dziesiątkę, ale może, może po prostu trzeba zmienić yy, synchronizację ponowną, bo ona też potrafiła w jakiś sposób to...
Mądry.
Hej, gdzie ja jestem?
<clears throat>
Wewnątrz animusa.
To znaczy...
To projektor do odtwarzania pamięci genetycznej w trzech wymiarach.
pamięci genetycznej.
Chyba potrzebne będzie krótkie szkolenie. No dobrze. Zaczniemy od czegoś prostego. Czym jest wspomnienie, panie Miles?
To jest odtworzenie wydarzenia z przeszłości.
Unikalne dla jednostki pamiętającej to wydarzenie.
Ta, jasne.
A gdybym panu powiedział, że ludzkie ciało zawiera nie tylko wspomnienia danej osoby, ale także jej przodków, może pan to nazwać pamięcią genetyczną, jeśli pan chce. Migracja, hibernacja, reprodukcja. Skąd zwierzęta wiedzą, kiedy i dokąd się udać? Co dokładnie zrobić?
Zwierzęta mają instynkt.
Mhm. I ten instynkt nam...
Teraz bawi się pan w semantykę, panie Miles. Fakty pozostają faktami. Te stworzenia posiadają wiedzę, pomimo braku doświadczenia, z którego ona wynika. Od trzydziestu lat próbuję zrozumieć, jak to możliwe. Dokonałem niesamowitego odkrycia. Nasze D N A działa jak archiwum. Zawiera nie tylko przekazywany przez pokolenia materiał genetyczny, ale również pamięć, wspomnienia naszych przodków.
A więc Animus pozwala wam rozszyfrować i czytać te akta D N A.
Dokładnie.
Jest mały problem. W tym wypadku próbujemy uzyskać dostęp do konkretnego wspomnienia. Niestety, kiedy próbujemy otworzyć twoją pamięć, twój umysł wycofuje się. Brakuje ci pewności, żeby wejść w ciało swojego przodka. To właśnie stało się wcześniej. Zostałeś wyrzucony z docelowej pamięci i wypchnięty do bardziej stabilnego stanu.
Dlaczego?
To twoja podświadomość. Stawia opór. Odkryliśmy podobne reakcje u pacjentów, którzy pod hipnozą ponownie przeżywali traumatyczne wydarzenia. Nie mogą przeskoczyć bezpośrednio do określonej pamięci. Trzeba im w tym pomóc. A nawet wtedy mogą wystąpić problemy.
Co minutę jest zacięcie, więc to jest...
Znajdziemy pamięć, z którą możesz się zsynchronizować, a później przejdziemy dalej. Przywykniesz do tego. Na razie bliżej się nie dostaniemy, więc będziemy musieli zacząć od tego. Wczytuję teraz program szkoleniowy.
Co minutę, równo co minutę jest zacięcie, więc to jest coś związanego z nie samą grą, tylko jakimiś ustawieniami.
Ostrzeżenie. Przepływ danych niestabilny.
Dobra, przepływ danych jest stabilny, ale wejdziemy sobie w opcje graficzne. Włączmy tą synchronizację pionową. <clears throat> Może to jest to.
Szczegółowość, efekty, pas... No tutaj nie ma innego. Dobra.
Próba odzyskania synchronizacji. Witaj, siedemnasty.
Zobaczymy. Nie.
Szkolenie to ma za zadanie pomóc ci w przystosowaniu się do systemu kontroli Animusa. Dalsze instrukcje za chwilę.
To nie będzie synchronizacja pionowa zatem.
Synchronizacji przedstawia stopień zgrania ze wspomnieniami twojego przodka. Jeśli kiedykolwiek spadnie do zera, Animus cofnie cię do ostatniej zsynchronizowanej lokacji. W tej chwili jesteś na granicy desynchronizacji. Postępuj zgodnie z poleceniami, tak aby przywrócić stabilność systemu. Animus wykorzystuje system lalkarza do sprawowania kontroli nad działaniami twojego przodka.
Dobrze.
Wczytuje podprogramy mające sprawdzić twoje przystosowanie do urządzenia. Zaczniemy od sprawdzenia podstawowych działań każdego elementu.
No dobrze.
Stojąc w miejscu, wykorzystaj przycisk głowy, aby rozejrzeć się po otoczeniu.
No.
Dobrze.
Drażni mnie to co minuta po prostu.
Pustej dłoni, aby przejść koło ludzi niosących dzbany tak, aby ich nie upuścili.
Hmm.
Się w stronę znacznika, aby kontynuować proces synchronizacji. Świetnie. Animus rozpoznaje różnicę pomiędzy dwoma rodzajami działań. Niezwracającymi uwagi i zwracającymi uwagę. Działania niezwracające uwagi są społecznie akceptowalne. Działania zwracające uwagę są nakierunkowane bardziej na akcję. Przytrzymaj przycisk działań przyciągających uwagę, aby zobaczyć, jak twój wyświetlacz zmienia kontekst polecenia lalkarza. Wspaniale.
Aj, ale to nie w trakcie ładowania, to jest w trakcie rozgrywki.
Synchronizację. Przetestujemy kilka działań w trybie przyciągania uwagi. Chwyć i rzuć tego człowieka w stronę znacznika, używając przycisku pustej dłoni w trybie przyciągania uwagi. Dobrze.
Good.
Używanie przycisku nóg w trybie przyciągania uwagi pozwoli ci biec sprintem. Przydaje się to do ucieczki przed strażnikami lub zbliżenia się do celu. Jednak uważaj, aby na nikogo nie wpaść, gdyż możesz stracić równowagę i przewrócić się na ziemię. Biegnąc sprintem musisz dotrzeć do znacznika, zanim zrobi to ten człowiek.
O ile mi się gra nie zawiesi znowu.
Świetnie.
Udało się? Dobrze.
Animus dostarczy ci również innych istotnych informacji. Ikona statusu społecznego informuje cię o twoim statusie. Wkrótce zostanie to wytłumaczone w odpowiednim kontekście. Ten symbol pojawia się, gdy obserwuje cię żołnierz. Kolor żółty oznacza, że jest on nieświadomy, kim jesteś lub tylko coś podejrzewa. Aby zobaczyć zmianę w poziomie świadomości, skrycie zabijasz tego żołnierza. Najpierw namierz cel. Teraz wybierz swe ukryte ostrze. Po wybraniu ostrza podejdź do żołnierza i zlikwiduj go, używając przycisku uzbrojonej ręki.
Gdzie jest ten, kto to zrobił?
O, hasta la vista, baby. Niestety.
Zwłoki zwróciły uwagę drugiego żołnierza i sprawiły, że stał się czujny. Można to rozpoznać po czerwonym wskaźniku obserwacji. Zachowania agresywne lub społecznie nieakceptowane spowodują adekwatną reakcję. Sprowokuj żołnierza.
Zabić asasyna!
Ikona statusu społecznego zmieniła się, pokazując, że zostałeś zdemaskowany. Skorzystaj z drabiny, aby uciec z pola widzenia żołnierza.
No to już.
Przede mną nie uciekniesz! Gdzie jesteś?
Wspaniale. Żołnierz stracił cię z pola widzenia. Teraz pobiegnij do ogrodu na dachu, aby się ukryć. Dobrze. Twoja ikona statusu wskazuje, że jesteś w tej chwili ukryty, ale żołnierz wciąż cię szuka. Poczekaj, status ponownie się zmieni.
A niech szuka. On nie pomyślał o tym, żeby zajrzeć tutaj pod te te...
Mam lepsze rzeczy do roboty.
Tak, pewnie gazenie, patrzenie w gazetę. Chociaż nie, wy nie macie chyba gazet.
Świetnie. Żołnierz zgubił twój ślad. Jesteś w tej chwili anonimowy i możesz wyjść z kryjówki.
A, zawiesiło się standardowo.
Wspaniale. Bycie anonimowym będzie napełniać twój wskaźnik synchronizacji i ułatwi ci wykonywanie zadań asasyna.
Mm. Mhm.
Istnieje wiele różnych miejsc, w których możesz się ukryć. Jednak zawsze musisz najpierw zejść z pola widzenia, a następnie użyć kryjówki, aby zniknąć.
Mhm.
Kontynuujmy, przechodząc do demonstracji wtapiania się w otoczenie. Zdolność tę można uaktywnić przez bierne użycie nóg. Możesz naśladować uczonego i przejść obok żołnierzy, nie wzbudzając podejrzeń. Użyj tej metody, aby dostać się do znacznika za żołnierzami. Dobrze. Teraz, gdy jesteś w pełni zsynchronizowany, dostępna staje się nowa zdolność – orli wzrok. Ten szósty zmysł pomagał twojemu przodkowi zrozumieć intencje ludzi wokół siebie. Świetnie.
Biały informacja. Czerwony żołnierze, niebieski, okej.
Pamiętaj, orli wzrok jest dostępny dopiero po pełnej synchronizacji. Pamiętaj, że postępowanie zgodne z kodeksem asasynów pomoże ci utrzymać stan synchronizacji. Kodeks składa się z trzech nakazów. Po pierwsze, nie krzywdzić niewinnych. Po drugie, działać w tajemnicy. Po trzecie, nie zdradzić organizacji. Utraconą synchronizację możesz odzyskać, doświadczając kluczowych momentów życia twojego przodka lub postępując zgodnie z kodeksem. Udało ci się ukończyć szkolenie. Nastąpi teraz wczytanie najbardziej stabilnego obszaru pamięci.
Zaczekaj! Musi być inny sposób. On nie musi umierać.
Doskonałe zabójstwo. Szczęście sprzyja twemu ostrzu.
To nieszczęście, lecz umiejętności. Przypatrz się dłużej, a może czegoś się nauczysz.
W rzeczy samej. Naucz cię lekceważyć wszystko, czego nauczył nas mistrz.
A jak ty byś to zrobił?
Nie ściągnąłbym na nas uwagi. Nie odebrałbym życia niewinnemu. A przede wszystkim postępowałbym zgodnie z kodeksem.
Nic nie jest prawdą, wszystko jest dozwolone.
No ja.
Rozumiesz te słowa. Nie liczy się sposób, lecz sam fakt wykonania zadania.
To nie są metody...
Moje metody są lepsze.
Rozejrzę się. Spróbuj nas bardziej nie zhańbić.
Co jest naszym zadaniem? Mój brat nie chce mi powiedzieć nic poza tym, że to zaszczyt w nim uczestniczyć.
Mistrz sądzi, że templariusze znaleźli coś pod wzgórzem świątynnym.
Skarb?
Nie wiem. Liczy się to, że mistrz uważa to za ważne. Inaczej nie wysłałby mnie, bym to odzyskał.
Pod wzgórzem, czyli właściwie pod kamieniami wielkimi, którymi człowiek nie ma normalnego dostępu. No to ciekawe. No nie, to to zacinanie mnie drażni.
Tam. To na pewno Arka.
Arka Przymierza?
Nie wygłupiaj się. Nie ma czegoś takiego. To legenda.
To co to jest?
Cicho! Ktoś idzie.
Chcę przejść przez tę bramę przed świtem. Im szybciej to zrobimy, tym wcześniej będziemy mogli zająć się tymi szakalami z Masjafu.
To Robert de Sable. Jego życie należy do mnie.
Nie. Kazano nam odzyskać skarb, a z Robertem rozprawić się tylko w razie konieczności.
Stoi między nami a skarbem. Moim zdaniem to konieczne.
Dyskrecja, Altairze.
Chyba tchórzostwo. Ten człowiek jest naszym największym wrogiem, a teraz mamy szansę się go pozbyć.
Złamałeś już dwie zasady naszego kodeksu. Teraz zamierzasz złamać trzecią. Nie narażaj bractwa.
Przewyższam cię zarówno tytułem, jak i umiejętnościami.
O Boże, no.
Stać, templariusze! Nie tylko wy macie tu coś do załatwienia.
A, to wyjaśnia zniknięcie mojego człowieka. Czego więc chcesz?
Krwi.
Nie rób tego!
Nie wiesz, w co się wtrącasz, asasynie. Oszczędzę ci tylko po to, byś mógł doręczyć wiadomość swemu mistrzowi. Ani on, ani jego ludzie nie zdobędą Ziemi Świętej. Powinien uciekać, póki jeszcze ma szansę. Jeśli zostanie, zginiecie wszyscy. Do broni! Zabić asasynów!
No właśnie, no i coś ty narobił, człowieku. <clears throat> Nie no, te zacinanie to jest męczące. Ale postaram się coś z tym niwelować, aczkolwiek myślę, że ten Direct dziewięć po prostu... Mogę spróbować też zmienić ustawienia zgodności, to wtedy może coś się podłapie, albo podłapać jedno i drugie, no okaże się. Wiecie, czego najbardziej nie lubiłem w tym Asasynie? Tej wspinaczki. Że on musiał po jednym po prostu się prostować. Prostuje, prostuje. O.
Przeskakiwanie fragmentów pamięci do późniejszego wydarzenia.
O, teraz przeskakiwać to możesz, nie? Teraz ci wszystko jedno. Dobra, mamy zapis.
Wróciłeś!
Rauf.
Dobrze cię widzieć. Ufam, że misja się powiodła.
Czy mistrz jest w wieży?
Tak, tak, jak zwykle zaczytany. Na pewno się ciebie spodziewa.
Dobra, i tu sobie przerwiemy.
Pokój z tobą, Altairze.
I z tobą.
Tu sobie przerwiemy, ja poszukam rozwiązania, czemu to tak zacina i do was wrócę, więc trzymajcie się mocno na razie i widzimy się w następnym odcinku. Hej!